Zbiera Sadowski, wycofuje do Marcina Buryły. On także asystował w środowym spotkaniu. Teraz Sadowski ostro, ale czysto. Gendera lewą nogą. Tak jak mówiłem, o 18:30 na Playersach będziecie mogli obejrzeć spotkanie Baryczy Sułów z rezerwami Chrobrego Głogów. Tymczasem uderza Arkadiusz Piech płasko, ale dobrze nogami interweniuje Karol Garwol. Dośrodkowanie, Arkadiusz Piech przewraca się, jednak pokazuje pan Patryk Kubis, że po tym starciu Barskiego z Piechem nie było faulu. No jestem bardzo ciekawy. O, ależ to zrobił teraz Adrian Niewiadomski. Odrobina magii w Woliborzu. No szkoda, że ta akcja nie potoczyła się nieco inaczej. Jeszcze wszystkie transmisje, te, które się odbyły, te, które przed nami. Tymczasem Sadowski centruje, ależ to była okazja, no najlepsza. Gendera. Jeżeli idzie o wyniki do przerwy, wiemy, że Iskra Księginice prowadzi z Błyskawicą Gać. Tymczasem była okazja dla Bronisławskiego. To jeszcze nie koniec, uderzenie fantastycznie. Gotowy do wejścia na murawę Oliwier Ćwikła z numerem 21. Ależ teraz interweniuje Jaroszewski. Nie miał nikt szansy w pojedynku powietrznym z Piotrem Gębarą. Dorian Krakowski, ależ interwencja Mateusza Krzywińskiego. Raz jeszcze Paszkowski, Hubert Nowacki, Szuba, Nowacki. Na małej przestrzeni wymieniają piłkę zawodnicy Słowianina. Teraz przyspieszył Nowacki, strzelenie w pole karne, ale bardzo dobrze interweniuje Jaroszewski. My również życzymy zarówno Słowianinowi, jak i Baryczy awansu. Tymczasem Wojciech Szuba, Dorian Krakowski. No, złapali się tutaj za głowę działacze Słowianina, złapali się za głowę rezerwowi. Szuka tej bramki Słowianin, jak bardzo zależy mu na zwycięstwie. No tylko jak na razie wygląda to nieco jak bicie głową w mur. Inna sprawa, trzeba tutaj też pochwalić za grę w obronie Piasta Nowa Ruda. Nowacki, Nowacki, piłka na lewej nodze, Hubert Nowacki broni Damian Jaroszewski. 2-1, a Słowianin przegrał na swoim terenie z Błyskawicą Gać. Uderzenie, jest szansa, wybijają Noworudzianie. Nie ma faulu zdaniem sędziego, gramy dalej. Adrian Niewiadomski, Hubert Nowacki, Maksym Gendera, raz jeszcze Nowacki. Krakowski z powietrza, Dorian Krakowski, no i udało się!
Dorian Krakowski po raz 21, a Słowianin wychodzi na prowadzenie. Ależ to była cenna bramka, ależ to jest radość, no nic dziwnego, naprawdę. Zespół z Woliborza męczył się bardzo długo, próbował, szukał, no i wreszcie dopiął swego za sprawą najlepszego strzelca, za sprawą Doriana Krakowskiego. Więc 7 minut nadziei Piasta Nowa Ruda, 7 minut również nadziei Słowianina Wolibórz. Tymczasem Arkadiusz Piech w polu karnym. Piech, bardzo silny strzał, Piotr Gębara.
Partnerem kanału jest Centrum Sportu Amatorskiego.